W tym filmie, który zaczynamy dzisiaj, porozmawiamy o potężnej modlitwie do Archanioła Rafała o uzdrowienie fizyczne i duchowe. Jeśli więc jesteś osobą, która szuka uzdrowienia, fizycznego lub duchowego, posłuchaj tej potężnej modlitwy Archanioła Rafała i skorzystaj z okazji, aby zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić żadnej wartościowej modlitwy. Archanioł Rafał jest powszechnie uznawany za posłańca uzdrawiania i zdrowia, postać o dużym znaczeniu w tradycjach duchowych różnych kultur i religii. Jego imię, które w tłumaczeniu oznacza Bóg uzdrawia, wyraźnie ukazuje jego boską misję promowania uzdrawiania zarówno w aspekcie fizyczne i duchowe. To połączenie z uzdrawianiem jest fundamentalne, gdyż pozwala nam uzyskać dostęp do źródła regenerującej energii, która może odmienić nasze życie w głęboki i znaczący sposób. Kiedy zwracamy się do Archanioła Rafaela w modlitwie, wzywamy jego potężnego wstawiennictwa, pozwalając jego uzdrawiającej energii płynąć do naszego życia i otulić nas płaszczem ochrony i miłości. Ta praktyka jest nie tylko aktem wiary, ale otwarciem na aby otrzymać błogosławieństwa, którymi On chce nas obdarzyć. Gdy się modlimy, tworzymy świętą przestrzeń, w której możemy zastanowić się nad naszymi najgłębszymi potrzebami i pragnieniami, nawiązując bezpośrednią komunikację z boskością. Uzdrawianie przez Archanioła Rafała jest szeroko udokumentowane w świętych pismach, szczególnie w Księdze Tobiasza, gdzie nie tylko prowadzi Tobiasza w jego podróży, ale także dokonuje cudownych uzdrowień, które pokazują jego moc i współczucie. Ta opowieść stanowi potężne przypomnienie, że Rafał jest zawsze obecny, aby pomagać nam w chwilach próby, oferując nie tylko uzdrowienie fizyczne, ale także duchowe przewodnictwo tym, którzy szukają drogi wiary i zaufania Bogu. Modlitwa do Archanioła Rafaela jest zalecaną praktyką dla wszystkich, którzy chcą doświadczyć uzdrowienia w swoim życiu, czy to fizycznego, czy emocjonalnego. Odmawiając konkretne modlitwy poświęcone jemu, możemy przywołać jego uzdrawiającą obecność i pozwolić, aby jego błogosławieństwa zamanifestowały się w naszej rzeczywistości. Jedna z najsłynniejszych modlitw prosi o jej wstawiennictwo w celu przywrócenia zdrowia ciała i duszy, podkreślając znaczenie harmonii między tymi dwoma aspektami naszego istnienia. Ponadto, regularna praktyka modlitwy do Archanioła Rafaela może być skutecznym sposobem na wzmocnienie naszej duchowości i pielęgnowanie pozytywnego nastawienia w obliczu przeciwności losu. Włączając tę modlitwę do naszej codziennej rutyny, tworzymy nawyk, który nieustannie łączy nas z święte i przypomina nam o pełnej miłości obecności Boga w naszym życiu.
Świadectwa o uzdrowieniach przypisywanych wstawiennictwu Archanioła Rafała są liczne i inspirujące. Wiele osób opowiada o doświadczeniach transformacyjnych po wezwaniu jego imienia w celu uzyskania pomocy. Historie te nie tylko wzmacniają wiarę w zdolność Archanioła do niesienia ulgi i uzdrowienia, ale także inspirują nas do zachęcania nas ufać Bożej opatrzności, nawet jeśli odpowiedź na nasze modlitwy nie nadchodzi natychmiast. Dlatego, gdy zwracamy się do Archanioła Rafała w modlitwie, powinniśmy czynić to z otwartym sercem i chęcią przyjęcia boskich odpowiedzi, które mogą do nas dotrzeć, pozwalając tym doświadczeniom kształtować naszą duchowość i jeszcze bardziej przybliżać nas do boskiego celu. Bóg ma dla nas. Archanioł Rafał jest potężnym sojusznikiem w poszukiwaniu uzdrowienia fizycznego i duchowego, a kiedy słuchamy tej modlitwy z wiarą i oddaniem, podejmujemy ważny krok w poszukiwaniu przemiany we wszystkich aspektach naszego życia. Obyśmy zawsze pamiętali o mocy o to Boże wstawiennictwo i zwracajmy się do Archanioła Rafała w chwilach, gdy tego potrzebujemy. Znaczenie Archanioła Rafała. Rafael jest jednym z archaniołów wymienionych w świętych pismach, szczególnie znanym ze swojej fundamentalnej roli w Księdze Tobiasza, gdzie jego obecność jest zauważalna i wywiera wpływ. W tej narracji objawia się jako przewodnik i uzdrowiciel, towarzyszący Tobiaszowi w podróż pełna wyzwań i trudności, a także uzdrowienie ślepego ojca Tobiasza. Ta historia nie tylko ilustruje zdolność Rafaela do czynienia cudów, ale także podkreśla jego rolę jako opiekuna i doradcy w krytycznych momentach życia. Postać Archanioła Rafała jest często przywoływana przez osoby zmagające się z chorobą, bólem lub zaburzeniami emocjonalnymi, stając się potężnym symbolem nadziei i odnowy dla wielu osób poszukujących ulgi i uzdrowienia w swoim życiu. Jego zdolność do wstawiania się za cierpiącymi sprawia, że jest on cenny sojusznik w dążeniu do zdrowia i dobrego samopoczucia. Narracja Księgi Tobiasza uczy nas, że wiara i modlitwa są podstawą dostępu do błogosławieństw, jakie może zapewnić Rafael. W kontekście opowieści Rafael przebiera się za zwykłego podróżnika, aby towarzyszyć Tobiaszowi w jego misji. Młody mężczyzna zostaje wysłany przez ojca, aby odzyskać pożyczoną przed laty sumę pieniędzy. Podczas podróży spotykają ich niebezpieczeństwa i wyzwania, ale przewodnictwo Archanioła okazuje się kluczowe dla powodzenia podróży. Kiedy Tobiasz natyka się na potworną rybę w rzece Tygrys, Rafael nakazuje mu ją złapać i zachować jej części jako potężne lekarstwa. Ta interakcja nie tylko pokazuje mądrość Archanioła, ale także podkreśla znaczenie zaufania Bogu w obliczu przeciwności. Podczas podróży Rafael nie tylko pomaga Tobiaszowi wypełnić jego misję finansową, ale także przygotowuje go do stawienia czoła demonowi Asmodeuszowi, który go dręczy.
Sara, kuzynka Tobiasza, pokazuje, że jej ochrona wykracza poza kwestie materialne i obejmuje również duchowe wymiary życia. Kiedy Tobiasz w końcu poślubia Sarę, Rafael używa lekarstw wyekstrahowanych z ryby, aby wypędzić demona, który spowodował śmierć poprzednich mężów młodej kobiety. Ta boska interwencja nie tylko ratuje Tobiasza i Sarę przed tragicznym losem, ale także rzuca światło na uzdrawiającą moc, którą Rafael reprezentuje w naszym życiu. Historia Archanioła Rafaela jest potężnym przypomnieniem, że fizyczne i duchowe uzdrowienie jest w naszym zasięgu dzięki wierze i szczerej modlitwie. Często wzywają go nie tylko ci, którzy szukają osobistego uzdrowienia, ale także ci, którzy pragną ochrony i przewodnictwa w swoim codziennym życiu. Ich obecność zachęca nas do stawiania czoła wyzwaniom z odwagą i determinacją. Rafael przybiera postać zwykłego podróżnika, aby towarzyszyć Tobiaszowi w jego ważnej misji. Młody mężczyzna zostaje wysłany przez swojego ojca, Tobita, z zadaniem odzyskania pożyczonej wiele lat temu sumy pieniędzy. Podczas tej podróży stają w obliczu kilka niebezpieczeństw i wyzwań, ale przewodnictwo Archanioła okazuje się niezbędne, aby zapewnić sukces jego przedsięwzięciu. W krytycznym momencie Tobiasz natyka się na potworną rybę w rzece Tygrys i to właśnie w tym momencie Rafael nakazuje mu ją złapać i uratować ich części jako silne lekarstwa. Ta interakcja nie tylko pokazuje mądrość Archanioła i jego wiedzę na temat właściwości leczniczych żywiołów, ale także podkreśla znaczenie zaufania Bogu w czasach przeciwności. Podczas podróży Rafael nie ogranicza się do pomocy Tobiaszowi w wypełnianiu jego misji finansowej, ale przygotowuje go także do stawienia czoła demonowi Asmodeuszowi, który dręczy Sarę, kuzynkę Tobiasza, pokazując, że jego ochrona obejmuje nie tylko sprawy materialne, ale także duchowy wymiar ludzkiego życia. Kiedy Tobiasz w końcu dołącza do Sary, Rafael używa lekarstw wyekstrahowanych z ryby, aby wypędzić demona, który spowodował śmierć jego poprzednich mężów. Ta boska interwencja nie tylko ratuje Tobiasza i Sarę przed tragicznym losem, ale także ujawnia moc o uzdrowieniu, jakie Rafael reprezentuje w naszym życiu i w walce ze złymi siłami. Historia Archanioła Rafaela służy jako potężne przypomnienie, że fizyczne i duchowe uzdrowienie jest zawsze w naszym zasięgu dzięki wierze i szczerej modlitwie. Często wzywają go ci, którzy szukają nie tylko osobistego uzdrowienia, ale także ochrony i przewodnictwa w swoim życiu. Codzienne życie, Twoja obecność dodaje nam odwagi i determinacji w stawianiu czoła wyzwaniom. Dlatego też, gdy zastanawiamy się nad rolą Archanioła Rafała w świętych pismach i w naszym współczesnym życiu, czujemy się zainspirowani do szukania jego wstawiennictwa w chwilach potrzeby i do zaufania przemieniającej mocy modlitwy, która przyniesie uzdrowienie i odnowę zarówno nam samym, jak i innym.
Tych, na których nam zależy, których kochamy, kontynuując naszą duchową podróż z wiarą i nadzieją. Moc modlitwy autorstwa Arcangelo Raffaele. Modlitwa jest istotną praktyką duchową, która daje nam możliwość wyrażania naszych pragnień i potrzeb wobec tego, co święte. Kiedy zwracamy się do Archanioła Rafaele w naszych modlitwach, nie tylko prosimy o pomoc, ale także tworzymy przestrzeń w naszych sercach, aby powitać Jego błogosławieństwa. Uzdrawiająca i transformująca, ta intymna więź z Archaniołem pozwala nam uzyskać dostęp do źródła boskiej energii, która może przynieść ulgę i odnowę w trudnych czasach. Kiedy wzywamy Rafaele w modlitwie, nawiązujemy głęboki dialog z boskością, gdzie możemy dzielić się naszymi najbardziej intymnymi troskami i szukać wskazówek w naszym życiu. Ta praktyka nie tylko wzmacnia naszą duchowość, ale także pomaga nam kultywować nastawienie wdzięczności i otwartość na boskie interwencje, które mogą mieć miejsce w naszym codziennym życiu. Poprzez modlitwę jesteśmy w stanie dostosować nasze myśli i intencje do woli Boga, pozwalając światłu Archanioła Rafaele oświetlić naszą ścieżkę i poprowadzić nas w kierunku fizycznego i emocjonalnego uzdrowienia, którego tak bardzo pragniemy. Prosząc o jego wstawiennictwo, otwieramy drzwi, aby że jej uzdrawiająca energia płynie w nas, przywracając nie tylko zdrowie, ale także przynosząc wewnętrzny spokój i duchową równowagę. Ponadto, regularna praktyka modlitwy do Archanioła Rafaele może być potężnym sposobem na wzmocnienie naszej wiary i odporności w obliczu przeciwności losu. Poświęcając czas na codzienne łączenie się z nim, tworzymy nawyk, który przypomina nam o stałej obecności święte w naszym życiu i zachęca nas do stawiania czoła wyzwaniom z odwagą i nadzieją. Dlatego, gdy zwracamy się do Archanioła Rafaele ze szczerością i oddaniem, nie tylko szukamy pomocy dla siebie, ale także wstawiamy się za tymi, których kochamy. Ta praktyka modlitwy za innych poszerza nasze duchowe połączenie i promuje poczucie wspólnoty wśród nas wszystkich. Że szukamy uzdrowienia i dobrego samopoczucia. Dlatego, gdy zastanawiamy się nad znaczeniem modlitwy w poszukiwaniu uzdrowienia i równowagi duchowej, zdajemy sobie sprawę, że jest to droga pełna możliwości osobistego rozwoju i wewnętrznej transformacji. Gdy nadal przywołujemy Archanioła Rafaele do naszego życia, musimy być otwarci, aby otrzymać Twoje błogosławieństwo i pozwolić Twojemu światłu prowadzić nas w naszej duchowej podróży. Potężna modlitwa do Archanioła Rafała o uzdrowienie fizyczne i duchowe. Archaniele Rafaeli, niebiański lekarzu, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, prosząc, abyś wylał na mnie swoją uzdrawiającą moc, aby każda komórka mojego ciała została wypełniona siłą życiową, która od Ciebie emanuje, pozwalając mojemu organizmowi, aby się uzdrowić.
Całkowicie wyzdrowieć i powrócić do idealnego stanu zdrowia. Proszę, aby wszystkie negatywne energie, które mogą wpływać na moją istotę, zostały rozproszone i przekształcone w światło, abym mógł zamanifestować harmonię we wszystkich aspektach mojego życia. W tej chwili poddania się, proszę o Twoje wstawiennictwo, aby Twoje uzdrawiające światło przeniknęło każdą część mojej istoty, przywracając nie tylko moje zdrowie fizyczne, ale także równowagę emocjonalną i duchową, aby boska energia mogła przepływać przeze mnie, oczyszczając mnie z jakiekolwiek zło, które może być obecne i sprzyjające całkowitej odnowie ciała i duszy. Poprzez przywoływanie Twojej obecności czuję się otoczony płaszczem ochrony i miłości, który zachęca mnie do pójścia naprzód z ufnością. Archaniele Rafaeli, uznaję znaczenie uzdrowienia nie tylko w aspekcie fizycznym, ale także duchowym mojego życia, dlatego proszę Cię, pomóż mi uwolnić się od wszelkiego ciężaru emocjonalnego lub psychicznego, który może mi przeszkadzać w pełnym życiu. Pomóż mi odnaleźć wewnętrzny spokój i jasność pośród burz życia, co pozwoli mi przyjmować każdy dzień z wdzięcznością i radością. Niech każdy mój oddech będzie krokiem w stronę pełnego zdrowia i dobrego samopoczucia, gdy zobowiązuję się dbać o swoje ciało jako o świętą świątynię, w której Twoje światło może świecić jasno, tak jak pomogłeś Tobiaszowi w jego podróży. Proszę Cię, abyś mnie prowadził moja własna podróż, oświetlająca moją ścieżkę i pokazująca mi najlepsze wybory, aby osiągnąć pożądane uzdrowienie. Archaniele Rafaeli, kontynuując tę podróż transformacji i uzdrowienia, pragnę również być kanałem uzdrowienia dla innych wokół mnie, inspirować mnie do oferowania wsparcia i miłości tym, którzy zmagają się z własnymi problemami zdrowotnymi lub trudnościami emocjonalnymi, pomagać mi bądź dla nich źródłem nadziei i zachęty, tak jak jesteś dla mnie. Archaniele Rafaeli, uznaję, że nie jestem sam w tej podróży, ponieważ wiem, że Twoja ochrona i przewodnictwo są zawsze u mojego boku, pomagając mi pokonywać trudności i znajdować spokój pośród burz życia. Każdy dzień staje się nową okazją do doświadczyć pełni Twojej miłości i zamanifestować zdrowie i dobre samopoczucie, których tak bardzo pragnę, jednocześnie zobowiązując się do dbania o moje ciało i duszę jako akt wdzięczności za życie, które zostało mi dane. Kontynuując moją podróż ku uzdrowieniu i odnowie, proszę Cię, pomóż mi pozostać otwartym na lekcje, które pojawiają się po drodze, pozwalając mi uczyć się z każdego doświadczenia i wzrastać w mądrości i współczuciu, a także pomóż mi pielęgnować duch wdzięczności za wszystko, co osiągnąłem i za wszystko, co jeszcze przede mną, ponieważ wiem, że każde wyzwanie jest szansą na rozwój i transformację. Archaniele Rafaeli, pragnę być odbiciem uzdrawiającego światła, które otrzymuję od Ciebie, tak jak Ty prowadziłeś Tobiasza w jego podróży. Proszę Cię, abyś zainspirował mnie, bym była źródłem nadziei i wsparcia dla otaczających mnie ludzi, pomagając im w ich drodze.
własne poszukiwania uzdrowienia i równowagi, pozwalające nam wspólnie tworzyć środowisko miłości i współczucia, w którym każdy może się rozwijać. Z każdą modlitwą, którą odmawiam i każdą chwilą refleksji w Twojej obecności czuję się bardziej połączony z boskością i bardziej dostosowany do większego celu mojego życia. W pełni ufam Twojej zdolności do poprowadzenia mnie do stanu optymalnego zdrowia i wewnętrznej harmonii. Kontynuuję tę podróż z odnowioną wiarą i bezwarunkową miłością. Kończąc naszą refleksję nad filmem Archanioł Rafał, posłuchajcie tej modlitwy o uzdrowienie fizyczne i duchowe, ulecz całe ciało, jesteśmy prowadzeni do rozważenia głębi i znaczenia wstawiennictwa Archanioła Rafaela w naszym życiu. Jego postać symbolizuje nie tylko uzdrowienie fizyczne, ale także duchową odnowę, której wszyscy szukamy w czasach trudności i cierpienia. Kiedy wzywamy Rafaelę poprzez modlitwę, łączymy się ze źródłem boskiej energii, która może przemienić nasze doświadczenia bólu i dyskomfortu w okazję do odnowy i rozwoju. Modlitwa do Archanioła Rafaela jest zaproszeniem do transformacji, gdzie każde wypowiedziane słowo staje się kanałem, przez który jego uzdrawiające błogosławieństwa mogą płynąć do naszego bytu. Kiedy prosimy o jego pomoc, nie tylko prosimy o ulgę w naszych cierpieniach, ale także otwieramy nasze serca, aby przyjęły światło i mądrość, które ono oferuje. Praktyka ta zachęca nas do zaufania boskiej opatrzności i wiary, że bez względu na okoliczności, z którymi się zmagamy, zawsze istnieje nadzieja na uzdrowienie i powrót do zdrowia. Ponadto Rafał jako przewodnik i opiekun jest fundamentalny w naszej duchowej podróży, tak jak towarzyszył Tobiaszowi w jego misji, przypomina nam, że nie jesteśmy sami w naszych zmaganiach, jego obecność dodaje nam odwagi, by stawiać czoła wyzwaniom życiowym z wiarą i determinacją. W całym filmie jesteśmy zainspirowani do refleksji nad wieloma sposobami, w jakie możemy przywołać jego pomoc nie tylko dla siebie, ale także dla tych, których kochamy, tworząc sieć wsparcia duchowego wykraczającą poza nas samych. Dlatego kończąc tę refleksję, zachęcamy się do podtrzymywania żywej więzi z Archaniołem Rafałem poprzez codzienną modlitwę, pozwalając jego przewodnictwu i ochronie prowadzić nas ku pełni życia, podczas gdy kontynuujemy naszą duchową podróż z odnowioną wiarą i otwartym sercem do cudów, które Bóg dla nas przygotował. Obyśmy zawsze pamiętali o przemieniającej mocy modlitwy i pełnej miłości obecności Archanioła Rafała w naszym życiu, pewni, że każda modlitwa jest krokiem w stronę uzdrowienia i harmonii we wszystkich aspektach naszego istnienia, gdy podążamy naprzód tą pełną światła podróżą i nadziei, kiedy wzywamy Rafaelę, nie tylko prosimy o ulgę w naszych cierpieniach, ale także otwieramy się na możliwość wewnętrznej przemiany, pozwalając jego uzdrawiającej energii przepływać przez nas i otaczać nas miłością i ochroną.
Obecność Archanioła Rafaela przypomina nam, że uzdrowienie nie ogranicza się do ciała fizycznego, ale obejmuje również nasze emocje i ducha. Kiedy się modlimy, tworzymy świętą przestrzeń, w której możemy zastanowić się nad naszymi zmaganiami i wyzwaniami, pozwalając, aby boskie światło oświetliło naszą ścieżkę i prowadzi nas ku pełnemu zdrowiu. W tym momencie poddania się znajdujemy siłę, aby pokonać przeciwności. Ponadto praktyka modlitwy do Archanioła Rafała zachęca nas do pielęgnowania nastawienia wdzięczności i zaufania, uznając, że każdy dzień jest nową okazją do doświadczenia błogosławieństw, które nam oferuje. Dzieląc się z innymi naszymi doświadczeniami uzdrowienia, przyczyniamy się do duchowego wsparcia. Sieć, która wzmacnia naszą społeczność i inspiruje tych, którzy przechodzą przez trudne chwile, do szukania pomocy i pocieszenia w wierze. W miarę jak nadal wzywamy Archanioła Rafaela w naszym życiu, musimy być świadomi lekcji, których nas uczy o miłości, współczuciu i odporności. Jego wstawiennictwo zachęca nas do troski nie tylko o siebie, ale także o tych wokół nas, pielęgnując środowisko uzdrawiania i wzajemnego wsparcia, w którym każdy może rozwijać się w zdrowiu i dobrym samopoczuciu. W miarę jak nadal wzywamy Archanioła Rafaela w naszym życiu, musimy być świadomi lekcji, których nas uczy o miłości, współczuciu i odporności. Jego wstawiennictwo zachęca nas do troski nie tylko o siebie, ale także o tych wokół nas, pielęgnując środowisko uzdrawiania i wzajemnego wsparcia, w którym każdy może rozwijać się w zdrowiu i dobrym samopoczuciu. Taka postawa solidarności jest niezbędna do zbudowania silnej społeczności, w której każda osoba czuje się ceniona i wspierana w swojej osobistej podróży. Dlatego kończąc tę refleksję na temat mocy modlitwy do Archanioła Rafała, przypominamy sobie o tym, jak ważne jest podtrzymywanie tej duchowej więzi w naszym codziennym życiu, pozwalając, aby jego światło i mądrość prowadziły nas w poszukiwaniu uzdrowienia i odnowy, gdy idźmy naprzód w tej podróży. Pełnej boskich obietnic i możliwości rozwoju w wierze i miłości, musimy zobowiązać się do codziennego praktykowania wdzięczności, doceniając małe i duże błogosławieństwa, które otrzymujemy. Co więcej, należy pamiętać, że modlitwa nie jest tylko prośbą o pomoc, ale także aktem poddania się i zaufania boskiemu planowi. Kiedy otwieramy się na przyjęcie błogosławieństw Archanioła Rafaela, zobowiązujemy się również do bycia kanałami tego uzdrawiającego światła dla innych, rozprzestrzeniając miłość i współczucie w naszych codziennych interakcjach. Dlatego kończąc tę refleksję nad przemieniającą mocą modlitwy do Archanioła Rafała, zabierzmy ze sobą pewność, że zawsze jesteśmy otoczeni jego ochroną i przewodnictwem, gdy szukamy nie tylko własnego uzdrowienia, ale także przyczyniamy się do dobra zbiorowego. Bycie częścią naszej wspólnoty, gdy wspólnie kontynuujemy tę podróż rozświetloną wiarą.